Cześć, ja dzisiaj będę grał w gry komputerowe. To jest y, tenis stołowy turniej. Możecie sobie to na komputerach y, zrobić i grać. No i mm, no i sobie zagrajcie, bo to bardzo fajna gra. Grałem w nią dużo, no taki raz grałem. No i zostawcie, jak na dzisiaj zostawcie dla mnie, no nie wiem, um, no nie wiem, ile bym mógł dla was e, zrobić łapek. Znaczy, żebyście dla mnie zrobili łapek.
Doktor mówił, że
trzydzieści łapek w górę, dobra? Na ten filmik i subskrypcję. Tutaj jest tenis stołowy. Ajajaj. Dobra. Kurde, ciężko.
Kogo do Nowego Jorku? Dlaczego? Bo ciebie będę
Ajajajajaj. Jeszcze jeden punkt i wygra.
Grzeczniczna doktorka. Przystawiasz się do mnie, a cały czas kombinujesz, jak dojechać.
Nagram na pewno <clears throat> z moim dzieckiem, nagram jak będę grał <clears throat> w bilarda. Oczywiście w grze komputerowej.
Jak się postarasz, może zaproszą cię do telewizji.
No i no jeżeli zostawicie te trzydzieści łapek w górę, to nagram.
A gdybyś był mądrzejszy, wziąłbyś udział w telefilmie. Odbiło ci?
Jak widzicie, już przegrałem jednym punktem, ale no cóż, ciężko. Ajajaj, ja nie... To się, w to się bardzo ciężko gra, bo to mychą trzeba tak, bo zatem ja nie mam myszki. Ciężko tak się gra.
Zwłaszcza teraz.
A, kupię sobie własny laptop, bo to jest laptop od mojej cioci i gram sobie tak <clears throat> na nim czasami. Dobrze. Jeden punkt. Chłodzia. A, znowu z tym samym gościem. W sumie o nie, po co zagrałem jeszcze raz? O, miałem sobie innych gości wybrać. Ach! Teraz zagramy jakiś turniej. To są normalne gry.
Nie chcę, by ci stała się krzywda.
Gramy mini turniej.
To nie zdarza. Przyznaję, jestem potrzebuję.
Najpierw gramy z kim? Kto to jest? Darwin.
Dlaczego? Chcę, żeby ktoś mnie przytulił.
A nie. Coś mi słabo idzie w tego tenisa. Bo gdybym miał myszkę, to by było o wiele łatwiej.
Nogi będą
Nie ma myszki, nie ma dobrego grania.
splały się.
Ja się staram grać jak najlepiej dla was, ale ciężko się gra bez myszki.
A jakże? No to jak?
No, ale zostawcie te łapki w górę, nagram dla was kolejny filmik. Pewnie nie z dziadkiem, ale
Taka budowa.
też sam zagram pewnie
Nie mogę się doczekać Taylora i Reggiego.
jakąś grę. Dobrze, wygrałem pierwszy ten.
Nie chcę wymieniać imienia Bufforda, ale jakoś go lubię.
Teraz gram z Lodomirem. Siła masa, moc grubasa. Siła masa, moc Lodomira. O nie!
Coś się zakończyło i
Jeszcze zaciął mi się komputer.
Buford stary prypył.
Żeby nie było, to, to to jest z komputerem, to nie jest ustawione, że ja ten z kimś gram i on specjalnie przegrywa.
Własnej strony
Nie, nie, nie. Ja tu gram normalnie. Teraz gram Marcelina. <sighs> No chyba z nią nie dał. Ciężko się będzie z nią pewnie grało. No, bo już kiedyś grałem ten turniej, to ciężko z nią było grać. A je! No widzicie, zaraz przegram. No. Jak już przegram ten, no. Trzeba tutaj grać ostrożnie. Nie tak na chama, żeby od razu punkta strzelić, no właśnie. Hmm. A z czego chcecie filmik? Piszcie w komentarzu. Kurde. Na pewno.
Reginald Van Justice Reggie.
A coś przychodzi niestety, jak zwykle.
Czekajmy w pogotowiu.
Nie, bo to ja przegrywam trzy? Nie. Nawet nie zwróciłem na to uwagi. Ktoś tam napisał i ja w ogóle... O Boże.
Warto uwierzyć. Dobra. Junior, dawaj aparat.
Ciężka gra, ciężka. Mogłem kogoś innego sobie wybrać.
Zrobione. No to do roboty. Oby tak dalej.
Na razie przeciwnik sobie radzi.
Będziemy znaleźć.
Ja, no ja tak średnio. No właśnie, jeden punkt i wygrał.
Kliknij do steru.
Nie! Ale to już denerwuje. Że mam już cztery i nie mogę z nią wygrać.
Skręć w lewo w wolną drogę, a pokażę ci, gdzie rakiety.
Aj! Nie, gdzieś mi myszka wyleciała i... No i remis.
Zaraz skręt. Przyjmujesz wyzwanie? Wolne żarty.
Jest, dobra, wygrałem. <clears throat> Teraz będę grał Craigiem.
Nie zjeżdżaj z lasu. Bufordowi wydaje się, że może wykonać ze mnie bezkarnie.
Gram na jakimś, nie wiem co to jest.
Jedziemy na pustynię, tylko jeden.
Na jakimś bagnie. Nie wiem co tam jest, jakiś sklepik czy coś. Jakieś te dzieci se zrobiły. Kurde, ten Craig jest dobry.
Lewy, jak tam? Gotów do boju.
On ma parzystą, jak nie. No dobra. Znaczy ja nie mam.
Czekam na ciebie.
No teraz jest trzy trzy. No nie. Zaraz, no przegrałem, jak zwykle.
A teraz w lewo.
Ale się ciężko tą myszką steruje.
Spójrz.
Muszę zagrać.
Zaraz będzie
osiem minut już trwa nagranie. A tu nadal przegrywam. No tak, akurat było dobre. Ten stół w ogóle jest z jakiegoś papieru, z folii, czy... Czy nie wiem, czy oni tam są w ogóle jacyś... Nie! Jak? Przecież... No nie. Bez myszki się bardzo ciężko. Już będę miał własny laptop, bo za niedługo mam komunię.
Słuchaj uważnie.
To będę nagrywał dla was na moim laptopie.
Jedziemy z pomocą.
I będę miał na pewno myszkę.
Dostarcz słoń.
I będę... I będzie mi się... No na pewno będę w ten tryb. No, zaraz kończę filmik, jedna gra i koniec. Żeby było, wiecie, G dziewięć minut, to znaczy dziesięć, no i koniec. Wampirina.
Nie zawiedź mnie dzisiaj.
Mm.
Liczę, że masz urządzenie słuchowe, bo rozgonię was pokusy.
Aj, ciężko.
Dostanę cię w swojego.
Po tej grze już koniec filmiku.
Musiałbyś być King Kong.
Mm. No, przegrałem. No i nastawcie te trzydzieści łapek w górę, w subskrypcji i nagram dla was, dla was kolejny filmik.
Super, że spada wiatr. A ja zero kuli
Hej, siemanko, cześć.